Siemaneczko, ja jestem Maksymalny, a to jest kolejny odcinek z Fima na moim kanale. Tym razem w sezonie ósmym będzie troszeczkę inaczej, ponieważ nowe tekstury, nowi zawodnicy, więc będzie bardzo, bardzo ciekawie. Jeśli macie pomysł na wyzwanie do F I M Speedway Grand Prix, zapraszam was do komentarzy, napiszcie tam wyzwanie, a trafi ono w następnym sezonie do puli losującej i może właśnie wasze wyzwanie wylosuje na kolejny sezon F I M Speedway Grand Prix. W tym sezonie mamy do losowania dwóch zawodników, ponieważ dwóch podaliście, więc mamy do losowania fifty fifty, albo Bartosz Zmarzlik, albo Max Fricke. Na wstępie powiem tylko, w opisie macie link do moda oczywiście oraz w opisie jest głosowanie na dzień tygodnia. Na razie na kanale nie ma harmonogramu, ponieważ na razie głosy wyglądają fifty fifty. Każdy głos jest ważny, więc yy, zapraszam do opisu. Tak więc przechodzimy do losowania. Uwaga! I mamy zawodnika, którym będziemy jechać cały ósmy sezon F I M Speedway Grand Prix na moim kanale, czyli Zmarzlik. Większość komentarzy był Zmarzlik, tak więc wydaje mi się, że większość będzie usatysfakcjonowana. Był jeszcze Max Fricke oczywiście do yy, wylosowania. Tutaj gdzieś wyświetlam się wam na ekranie wyzwania, które są do wylosowania. I uwaga, klikamy w maszynę losującą. Co wylosuję? I mamy numer dwa. Oskar Le dwa pięć zero dwa. Wyzwanie może przyjechać tylko po zewnętrznej i wewnętrznej. W porównaniu do poprzedniego sezonu jest to wyzwanie bardzo proste, więc teraz włączam sobie tryb hard oczywiście, bo ja lubię zazwyczaj przechodzić wszystko na hardzie, więc włączamy jeszcze jedno losowanie wyzwania, czyli wyzwanie jeszcze jednej osoby zostanie wybrane na ten sezon, zobaczymy. I mamy numer trzy. A pod numerem trzy siedzi taki jeden, który nazywa się Adik trzy dwa jeden dwa. Serio, ja tego... To, to jest losowe. Ja wam mówię, ja nie wiem, jak mam wam to udowodnić, bo to jest... Ja dużo montuję. Dla tych, którzy nie wiedzą, czemu mam taką reakcję, ale Adixonic wygrywa chyba trzeci raz i trzeci sezon jadę na jego wyzwaniu. Poprzedni sezon był również na jego wyzwaniu, ale powiem wam, że bardzo ładnie dopełnia się to wyzwanie z wyzwaniem, które wylosowałem wcześniej. To oznacza, że w pierwszym, trzecim, piątym i tak dalej, takie było wyzwanie też w poprzednim sezonie, ale nie miałem możliwości wymieniania części. To jest ogromny plot twist, ponieważ yy, Kiedy mam lepszy silnik, jadę szybciej, to jest chyba logiczne. Więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Na, ja naprawdę chyba pięć sezonów jechałem na najgorszych możliwych częściach w grze. Zobaczymy, jak mi pójdzie z bardzo, bardzo trudnego wyzwania, którym było jechanie na najsłabszych częściach. Teraz mam pełną dowolność i teraz zrobię coś, na co czekałem bardzo długo, czyli kupienie oleju. Co robi olej? Gracze FIMA wiedzą, mm, gracze, którzy nie mają FIMA, już wam tłumaczę. Silnik ma mniejsze prawdopodobieństwo zatarcia defektu i to jest ogromny profit. Ja już kupiłem sobie trzy oleje, tego nie może zabraknąć, jeżeli mam do wyboru lepsze części, bo oczywiście oleju też nie mogłem wymieniać. Szczerze mówiąc, czuję się, jakbym robił coś bardzo złego w tym momencie. Tak dawno nie kupowałem części, że nawet nie wiem, co robić w tym momencie ze sobą. Wydałem prawie wszystkie pieniądze, ale trudno. Jak szaleć, to szaleć. To jest inwestycja. Napiszcie w komentarzu, czy podobają wam się animacje, które zaraz zobaczycie. Jest to oczywiście dostępne standardowo w grze, ale jest to ósmy sezon, więc myślę, że każdy już to widział i nie wiem, czy zostawiać to, bo to jest jakby trzydzieści sekund waszego czasu dodatkowo, albo sobie to przewijacie, ale jeżeli to przewijacie, to po prostu ja to wytnę, więc to jest wasza decyzja. Zaczynamy sezon. Zobaczymy, jak pojedzie Zmarzlik, zobaczymy, co się stanie, kto stanie na podium i kto wygra w stolicy Polski. Jadę w czwartym biegu, a dziwnie mi się na to patrzy. Janowski, Fricke, Zmarzlik i Doyle. Jest to coś nowego, więc zobaczymy, jak mi pójdzie z tymi nowymi zawodnikami. Właśnie sobie coś uświadomiłem. Mam dowolność ustawienia? Ja dopiero uświadomiłem sobie w tym momencie, jakie to wyzwanie było trudne. Wiedziałem, że czegoś mi brakowało i wiedziałem, że jednego wyzwania zapomniałem, albo coś mi uciekło. I to właśnie było to. Nie dość, że musiałem jechać po zewnętrznej i po wewnętrznej. Przełożenie, które miałem na dany wyścig, raczej na dane zawody, były losowe. Wow, ale dziwnie, dobra. Postaram się przyzwyczaić jak najszybciej, ale chyba będę musiał poza odcinkiem jeszcze trochę pograć, bo nie powiem, jest to dziwne doświadczenie. Po tylu latach grania w tą grę widzieć innych zawodników. A teraz taśma poszła w górę i zobaczymy, ja troszeczkę źle skręciłem, troszeczkę się nie zastosowałem do wyzwania.
Chwila, bo się zakopałem i e, celowo zwolniłem, ponieważ pierwszy wyścig muszę jechać przy krawężniku i przed chwilą e, wydawało mi się, że miałem silniejszy motocykl, a teraz mnie strasznie wyciąga i to nie jest dobry znak. Teraz też mnie wyciąga i ja nie chcę tak jechać. Próbuję zjechać jak najbardziej do krawężnika. Dobra, widzę, że muszę bardzo, bardzo mocno ten motocykl do siebie przyciągać, aby cokolwiek tutaj mm, jak, jakby wykontrować, bo naprawdę ciężko y, się tym motocyklem jedzie. Jest dziwnie. Grałem przed chwilą, jakby nie patrzeć, w swobodną grę, jeszcze bez moda, żeby się trochę rozgrzać. Jest duża różnica, powiem wam, y, w motocyklu, który jest dostępny mm, do gry z innymi graczami, a ten, który jest tutaj. Ja wygrałem tamten bieg? Ty, to fajnie! Ej, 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 ale serio, ja się tak skupiłem na tym, że mój motocykl jest dziwny. Ja się tak skupiłem na tym, żeby tłumaczyć, <laughs> że mój motocykl dziwnie jedzie i muszę go mocno przyciągać, że nawet nie skupiłem się na tym, że wygrałem ten bieg. W biegu ósmym jadę z Lindgrenem, Przedpełskim, Dziką Kartą oraz ja spod płotu w kasku żółtym Zmarzlik i zobaczymy, jak mi pójdzie. Jak widzicie, z olejem jest to praktycznie zerowe zużycie silnika. Po takim biegu bez tego oleju miałbym w, w tym momencie o wiele mniej. I ruszyli najlepiej spod taśmy Przedpełski, zanim Lindgren gdzieś tam próbuje napędzić się dzika karta i jest obok Zmarzlika, ale Zmarzlik niczym strzała. I teraz chwila, bo pomyliłem się, więc zróbmy takie coś. <laughs> Miałem jechać po zewnętrznej, nie chcę tutaj łamać zasad wyzwania. Oj, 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 uszkodziłem sobie motocykl dość mocno, ale zobaczymy, jak ja muszę mocno ten motocykl do siebie przyciągnąć. Ja nie mogę, ja praktycznie nie mogę go wypuścić. Wow, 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 dobra, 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 dobra. To już nie jest zabawne. Muszę tutaj się trochę ogarnąć, bo wjeżdżam w bandę, a to na pewno mi nie pomoże. Oj, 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 oj. Albo ja się tak zakopuję, ale to jest raczej dziwne w biegu ósmym. No, nie powiem, jestem sobą rozczarowany w tym biegu i e, ta zerówka, z jednej strony moje zagapienie, a z drugiej, czemu ja tak bardzo muszę aż e, dużo kontrować, aby ten motocykl nie uciekał. Dziwne, ale mój motocykl jest mm, ciekawy. Będzie... Be To spotkanie miało być bardzo, bardzo fajne. Miałem w planach to spotkanie na spokojnie wygrać, ale moja... E...
Teraz po krawężniku najlepiej Dudek spod taśmy, Lambert trzeci, a za Dudkiem, za Polakiem na razie na czele polska para, po Zmarzlik atakuje Dudka i po krawężniku wcisnął się pod lewy łokieć polskiego reprezentanta. W tym momencie jedzie chyba, nie jestem pewny, nie, Thompson, dobra, nieważne. Chciałem powiedzieć bardzo głupią rzecz, bo chciałem powiedzieć, że, <laughs> że Lambert i Thompson tworzą brytyjską parę, ale Thompson nie jest Brytyjczykiem, <laughs> więc tak nie jest. Zmarzlik z dużą przewagą po swoim ostatnim biegu, w którym naprawdę miał duże problemy. Teraz przywozi pewną trójkę. Jedziemy w biegu piętnastym i w biegu piętnastym yy, jest bardzo ciekawie, ponieważ muszę wyjechać na zewnętrzną, a na zewnętrznej muszę się znaleźć z pierwszego pola. I to będzie bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. Zobaczmy, czy mi się uda. Jak na razie najlepiej spod taśmy Jack Holder. Gdzieś tam pod płotem próbuje napędzić się Vaculik i z tego biegu powinienem zostać wykluczony. To była moja wina. Wjechałem w Vaculika. Nie znalazłem już tam miejsca. Trochę spanikowałem, nie powiem. I tutaj powinienem zostać wykluczony. Nie było w tym winy Vaculika, to była tylko i wyłącznie moja wina. I tutaj z tego biegu powinno być wykluczenie, powinien być out i nie powinno mnie być w powtórce. No niestety, Vaculik, przepraszam, nie taki był plan. I no to ja powinienem być e, tutaj wykluczony, co już mówiłem, ale tak, e, no Vaculik niesłusznie wykluczony, powtórka w trzech i zobaczymy, jak na razie Bewley najlepiej, Holder z... Chwila, chwila, bo muszę jechać po zewnętrznej. <laughs> Dokładnie tak. Yy, spróbujmy pojechać po zewnętrznej właśnie w taki sposób. Bardziej trzymam ten motocykl, nie daję mu jakby uciec pod bandę, ponieważ każde dotknięcie bandy w tym momencie może zakończyć się dla mnie bardzo dużym yy, uszczerbkiem na zdrowiu mojego motocykla, co potem może liczyć się defektem. E, próbuję troszeczkę napędzić się na Bewleya. Próbuję go wyminąć. Jak na razie mi to nie wychodzi za bardzo. Nie mam motocykla. Wow, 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 wow. Zahaczyłem hakiem o bandę i mnie bardzo, bardzo pociągnęło. Dobra.
Mamy dwa punkty, ale bardziej liczyło się dla mnie to, aby wyratować się przed uderzeniem w bandę. Już nie tyle, że upadkiem, ponieważ zdołałbym to wybronić, ale to, jak bardzo by mój motocykl ucierpiał na tym kontakcie z bandą, byłoby być może katastrofalne w skutkach. Na całe szczęście przywożę dwa punkty i udaje mi się w miarę wybronić przed kolizją z bandą, więc jest to naprawdę bardzo fajne. E, mój motocykl wygląda przeciętnie, powiedzmy tak. Najprawdopodobniej za niedługo będę musiał zmienić opony, ale jedziemy w biegu osiemnastym z Tajem Woffindenem, Mikkelsenem, Madsenem i spod płotu w kasku żółtym Zmarzlik. Zobaczymy, jak pojedzie z krawężnika, ponieważ tam musi się znaleźć, ale tam jest cała stawka tego biegu, ale Zmarzlik w swoim stylu znajduje to miejsce i jest na prowadzeniu, za nim trzykrotny indywidualny mistrz świata Tai Woffinden, Madsen na trzecim miejscu, Mikkelsen zamyka stawkę w kasku niebieskim, a Zmarzlik w swojej lidze jedzie po trzy punkty. Zobaczymy, jak to się zakończy. Na razie trzecie okrążenie, a stawka wygląda żółty, biały, niebieski i e, czerwony i niebieski. Na ostatnim miejscu Mikkelsen, który próbuje gdzieś tam jeszcze się odnaleźć, ale Zmarzlik na razie nieuchwytny. W innej galaktyce zakończy chyba ten bieg, teraz trochę go jeszcze wyniosło, ale kończy ten bieg na pewnym prowadzeniu, zanim Madsen trzeci, Woffinden i totalnie zagubiony w kasku niebieskim Mikkelsen, który przywozi zero punktów. Jadę w drugim półfinale z Dudkiem, Woffindenem i Thomsenem. Ja wybieram pierwszy. A, wybierzmy mądrze. Jedziemy po krawężniku, więc wybiorę trzecie pole. Dlaczego nie czwarte? Ponieważ jeżeli dobrze wystartuję, uda mi się zmieścić e, przed Woffindenem, a spod bandy będę miał większy problem z wykontrowaniem motocykla. Zobaczymy. Na razie start był tragiczny, ale zobaczymy, jak poradzi sobie Zmarzlik. To jest półfinał. Dwa pierwsze miejsca wchodzą do półfinału. Na razie jest to Thomsen i Dudek. Dudek wychodzi na pierwsze miejsce po wspaniałym ataku po krawężniku, po wewnętrznej części toru, ale Zmarzlik i Dudek na razie polsko wygląda ten półfinał i być może dwóch Polaków wejdzie do półfinału, raczej do finału, przepraszam bardzo. Na razie Zmarzlik jedzie pewnie po zewnętrznej. Widać, że odnalazł prędkość w swoim motocyklu, czuje ten sprzęt, ale niestety dla Polaków jednak nie, jednak Dudek jeszcze podjeżdża pod Zmarzlika, bardzo blisko było, aby tego Zmarzlika chapnął. Dudek gdzieś w ślad za Zmarzlikiem próbuje odnaleźć prędkość, ale to nie wychodzi. Dudek próbuje jeszcze raz na atak I pięknie polsko wyglądający półfinał. Oby tak było w finale. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Polsko-duński finał. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ponieważ Mikkelsen, Madsen z Danii i Zmarzlik oraz Dudek z Polski. Ja tym razem z krawężnika muszę jakoś wyjechać. Weźmy sobie pierwsze pole, ponieważ będzie mnie wynosiło. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie mój silnik oraz cały stan motocykla wygląda tragicznie, ale miejmy nadzieję, że ten silnik jeszcze jakoś pojedzie, jeszcze da radę, jeszcze uciągnie. Zobaczymy. Zmarzlik, Dudek, Mikkelsen, Madsen, Polacy z krawężnika z zewnętrznych pól, Duńczycy. Zapowiada się pięknie i na razie Dudek najlepiej, czy do niego dołączy gdzieś tam Zmarzlik po krawężniku, jedzie, dołącza i Madsen jedzie po zewnętrznej, ale Zmarzlik odczytuje jakby ten krawężnik idealnie i wciska się tam pod Madsena, jedzie pierwszy na pewnym na razie prowadzeniu. Jeżeli nic się nie wydarzy, to tak dojedzie raczej Zmarzlik. Madsen z Dudkiem biją się o drugie miejsce. Mikkelsen próbuje się jeszcze gdzieś tam włączyć w tą walkę, ale na razie Dudek jedzie za Zmarzlikiem. Madsen odbiera mu pozycję i napędza się po zewnętrznej. Jak będzie wyglądał końcowy rezultat tego biegu, bo raczej Zmarzlikowi nikt już nie zagrozi, ale Dudek i Madsen dalej toczą bój o dwa punkty w tym spotkaniu i o drugie miejsce. Dudek wygrywa bój z Madsenem, Duńczyk przegrywa i uznaje wyższość Polaka. Tak więc mamy biało-czerwone zakończenie. Zmarzlik wygrywa z trzema punktami, Dudek dwa, Madsen jeden oraz Mikkelsen, który zamyka stawkę z zerowym dorobkiem punktowym w tym biegu. Piękniejszego zakończenia Polska nie mogła sobie wymarzyć, ponieważ ja również piękniejszego zakończenia nie mogłem sobie wyobrazić na tak uszkodzonym silniku i tak uszkodzonym całym motocyklu, ponieważ rama również była uszkodzona, sprzęgło tak samo. Tak więc pierwsze miejsce w stolicy Polski jako Zmarzlik wydaje mi się, że jest pięknie. To na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam Was na mojego Discorda, który jest w opisie, i do udziału w ankiecie, która jest oczywiście na dole Strawpoll. Zapraszam, e, ponieważ każdy głos się liczy. Jak mówiłem na początku odcinka, zapraszam. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, jeżeli podoba Wam się to, co robię. Mi to bardzo pomoże. Dla Was to sekunda, jest to oczywiście całkowicie darmowe. I tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.